Okej, czy mogę zapłacić?
Cokolwiek musisz zapłacić. Cokolwiek, no jakimś kurwa rzeczą, która jest, że tak powiem. Co to kurwa jest?
Drzwi?
Nie chcę drzwi, kurwa.
Ogrodowe?
Jakiś item, jakąś zbrojkę. Prot 8 poproszę.
O, nie, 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 bo to właśnie jest. To właśnie jest tematem rozmów. Ej, proszę mnie nie bić, bo mnie stresujecie, mam 13 na hełmie, halo!
Prot 8, prot 8, prot 8!
Halo, nie! Halo!
Czekaj, nie bij go, nie bij go, prot 8!
Nie bij mnie, proszę nie, zepsujesz, proszę, mam 33%, nie, proszę nie bij mnie, kurwa.
Prot 8, prot 8!
Nie bij mnie, nie bij mnie, proszę nie bij mnie.
Co jeszcze masz, co jeszcze masz, co jeszcze masz?
Nie stracę nic, powtarzam, mam Charge of Keeping 3, mam Charge of Keeping 3, nic nie stracę, nic nie stracę. Proszę mnie nie bić, mam Charge of Keeping 3, proszę sprawdzić na mojej dupie, mam to. Nic nie wypadnie, proszę mnie nie bić.
Dobra. Dobra, zaśpiewaj Young Multiplecak i cię puszczam.
Proszę mnie zabić, proszę mnie zabić, proszę mnie zabić, proszę mnie zabić.
Cześć, tam?
Na pewno?
Tak, jebać, nie
No dobra.
No ja mam żywotny i tak, bo numer
śpiewam tego gówna jebanego.
Aha.
Ciekawe.
Aha.
Gdzie lognął?
Tutaj lognął.
Tutaj przy nas.
O, weź się cofnijcie.
Zróbcie dziurę, niech się spierdoli na dół.
Tak, tu lognął, to lognął.
Lawa go, do lawy go!
Nie no, ja też tak jestem tego zdania, no. Dobrze jakbyśmy grali ja, ty, Mergani i dobrać dwie osoby jeszcze z małym levelem.
Tak.
O, ja wam gadam.
O czym ty mówisz, dobry?
O czym ty mówisz?
Ja z Bandurą gadam, sorry.
A. <laughs>
Nie zmutowałem się.
Dawaj mu kurwa trapa robimy.
<laughs> Dobry, pierdoliłeś się tam!
Trapa kurwie.
Ja jestem dalej ciekawa, za co ta nagroda w ogóle była, w sensie...
Ja nic nie pogadałem.
Za kaczki!
Za kaczki?
Ja chodziłem, biłem kaczki cały czas, no.
Za kaczki, tak. Gertara, dziękuję za 12 miesięcy.
Cool.
Czemu ktoś się podkopuje ciągle? What the fuck?
Kurwa, no robię trapa, a ty stoisz w miejscu, no.
Jak ten, jak
A.
Weź tam ten.
schować tą skrzynkę? Jak to schować? Jak to podnieść?
No,
O, nie wiem, ale
Weź podko...
no jak mam podkopać?
masz plecak?
Wkop się w dziurę.
Słuchaj sobie do plecaczka.
No.
Ej, a halo, okazało się,
Wkop się tu, no.
Ja co tu zrobię?
Wzięłam ci.
Że co?
Weź sobie to. Weź sobie.
gadać,
Co się okazało, CINKROF?
że wywaliło mi internet i chciałbym...
A.
Kurde.
Czy dałby radę się dogadać?
Ta, wchodź, zostawimy cię.
Ta, wchodź na luzie akurat.
Kurwa. O. A jak mogę wam ufać?
No normalnie, no kurwa, no.
No normalnie czekamy na ciebie.
My już poszliśmy stamtąd, więc możemy cofnąć.
Cofamy, nie?
A dlaczego wy mi to robicie?
No cofnąć, no.
Chciałem się dogadać z Kubiksem. Pokonałem ponad 1000 kratek, spierdalałem od Kubiksa, chciałem wrócić do domu, przez port, ale wy mi bijecie. Kurwa, co z wami jest nie tak, ludzie?
No stary, no kurwa, no.
Macie pieniądze, macie kurwa liczby, czego wy jeszcze oczekujecie?
Stary, no mogłeś zaśpiewać pod TikToczka, nie? To byś miał trzecie mieszkanie. A? A? No, brzmi dobrze, brzmi dobrze. Oferta, no kurwa. Nie do odrzucenia. Aha.
On wyszedł, czy co?
Nie wiem, chyba tak. <laughs> To jest taki debil, kurwa. Dobra, let's go. Idziemy dalej.
A nie czekamy na niego?
No ale on nie lognie, kurwa, pewnie, debil. W sensie, jak kurwa nie lognie, to bana dostanie, ale ma wybór. Albo kurwa wchodzi i przyjmuje to na klatę, co odjebał, albo kurwa ban. Banicja. No dobra, on już z tego nie wejdzie, no nie wyjdzie. O, cio, jest.
Jest, jest.
Spadł.
<laughs> Ja pierdolę.
I co on zrobi teraz? Ma rezista, myślicie?
To wyjdzie.
Ma rezista?
Kąpię się, kąpię się.
Ma rezista, myślicie, czy nie?
Myślę, że ta, boś dalej nie zadał.
Nie wiem, pływa se.
Nie, nie zdedałby jeszcze, moim zdaniem.
Pływa se w lawie.
Myślisz?
No jak ma kurwa prot 8, to kurwa nie zdedałby.
No w sumie racja.
<laughs> Ale chyba przeżył, chyba
Ja pierdolę.
Ty no.
przeżył.
Rusza się tam jeszcze, no.
Rusza się, ale on tak żyje chyba, no.
Żyje, żyje.
To co, kopiemy się na dół? <laughs> Czy idzie?
Dobra, chodźmy do tego zera już.
No idziemy, idziemy.
Czy idzie? No dobra, dobra. Go. O, Debris!
Nice.
Ja mam
O, dwa!